Cześć wszystkim! Jestem Żenia, a to najmocniejszy autonomiczny rębak do gałęzi ARPAL AM-200BD-K PRO z silnikiem benzynowym o mocy 35 koni mechanicznych i obrotową platformą 360 stopni. Dziś pokażemy Wam, czym dokładnie jest ten model. Na pierwszy rzut oka główną cechą tego rębaka jest możliwość cięcia gałęzi o średnicy do 200 mm. I rzeczywiście, może on rozdrobnić świeżo ścięte miękkie gałęzie o średnicy do 200 mm. Ale po pierwsze, trzeba znaleźć takie gałęzie. Po drugie, ile osób trzeba, aby podnieść taką gałąź bez szkody dla zdrowia? Dlatego w praktyce główną cechą AM-200BD-K PRO jest ogromny zapas mocy, który pozwala na szybką i nieprzerwaną pracę. Idealny do przerobu gałęzi i przygotowywania drewna opałowego na skalę przemysłową. Model ten świetnie sprawdzi się w gospodarstwach komunalnych, leśnych, w drogownictwie, u arborystów oraz w przedsiębiorstwach zajmujących się produkcją drewna opałowego lub węgla drzewnego. Pierwsze, na co zwrócimy uwagę, to silnik. Rębak AM-200BD-K PRO jest w pełni autonomiczny. Napędzany jest benzynowym silnikiem marki Loncin. To dwucylindrowy, czterosuwowy silnik z chłodzeniem powietrznym typu V-Twin. Moc wynosi 35 koni mechanicznych. Uruchamiany za pomocą rozrusznika elektrycznego. Silnik objęty jest roczną gwarancją producenta. Obok silnika znajduje się zbiornik paliwa, który może być używany jak kanister. Jeśli potrzebujemy zatankować lub skończy się paliwo, nie potrzebujemy dodatkowego pojemnika. Możemy łatwo odłączyć zbiornik, napełnić go paliwem na stacji benzynowej i zamontować z powrotem. Na kanistrze znajduje się również wskaźnik poziomu paliwa, które powinny być otwarte podczas pracy. Pojemność zbiornika wynosi 12 litrów. Ponieważ silnik jest wyposażony w rozrusznik elektryczny, projekt musi przewidywać akumulator podczas przechowywania. Nie zapomnij odłączyć masy, aby zapobiec rozładowaniu akumulatora. Wsadowy lej rębaka to część konstrukcji, która podlega ciągłym obciążeniom uderzeniowym, a także element, z którym operator stale ma kontakt. Dlatego poświęciliśmy wiele uwagi, aby ten element był maksymalnie wytrzymały i bezpieczny. Lej wsadowy ma sztywną konstrukcję, dodatkowo jest obwiedziony specjalną rurą, a także wzmocniony od spodu profilem w celu ochrony przed uderzeniami gałęzi. Na leju wsadowym zamontowany jest uchwyt bezpieczeństwa. Służy on do szybkiego zatrzymania silnika. Naciśnięcie uchwytu aktywuje wyłącznik, który blokuje iskrę w świecy zapłonowej. Przy ponownym uruchomieniu należy go koniecznie odblokować. Długość leja wsadowy spełnia normy bezpieczeństwa Unii Europejskiej dla maszyn leśnych. Lej wsadowy jest wyposażony w kurtynę z PCW chroniącą operatora podczas pracy. Wymiary otworu wlotowego 265 przez 280 mm.
Przejdźmy do najważniejszego elementu, modułu tnącego rębaka do gałęzi ARPAL. Składa się on z dwóch stalowych płyt o grubości 30 mm oraz trzech wałów, jednego napędowego i dwóch roboczych. Koła zębate są mocowane na wałach za pomocą stożkowych samoblokujących się sprzęgieł. Dzięki temu noże są idealnie ustawione w jednej płaszczyźnie. Sprzęgło stożkowe pełni także funkcję zabezpieczającą. Przy krytycznych obciążeniach obraca się, chroniąc mechanizmy przed uszkodzeniem. Po tym można je szybko i łatwo przywrócić do pracy. Na dwóch roboczych wałach zamontowano po trzy noże wykonane ze stali AISI 5140 z podwójnym kątem ostrzenia i hartowane indukcyjnie do twardości 52 do 55 HRC. Dzięki temu ich żywotność znacznie się wydłuża. Na jednym ostrzeniu można przerobić 200 do 250 metrów sześciennych drewna w zależności od rodzaju drzewa. Moduł tnący połączony jest z silnikiem za pomocą przekładni pasowej. Na module zamontowano koło zamachowe, a na silniku sprzęgło cierne naszej własnej produkcji. Zapewnia ono płynny start silnika, chroni go przed nagłym zatrzymaniem oraz ułatwia usuwanie zaklinowanych gałęzi. Biorąc pod uwagę ilość gałęzi, które będą podawane do rębaka, przewidzieliśmy dodatkowy mechanizm do szybkiego usuwania zakleszczonych gałęzi. Z boku na obudowie rębaka znajduje się klucz, którym można szybko rozsunąć noże i usunąć zakleszczone gałęzie. Aby użyć mechanizmu zwalniania noża, należy najpierw wyjąć klucz z obudowy. Następnie otworzyć okno. Po trzecie, używając klucza, przekręć pokrętło w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, aż gałąź zostanie zwolniona. Po module tnącym rozdrobniony materiał trafia na taśmociąg, który podaje drewno bezpośrednio do przyczepy samochodowej lub specjalnego pojemnika. Taśmociąg znacznie zwiększa wydajność pracy i zmniejsza liczbę osób potrzebnych do obsługi rębaka. Taśmociąg ma składaną konstrukcję, co ułatwia transport i przechowywanie rębaka. Na taśmociągu zamontowana jest holenderska taśma polimerowa. Kąt nachylenia regulowany jest za pomocą wysokiej jakości wciągarki marki Alco. Maksymalna wysokość załadunku wynosi 3,5 metra. Kolejną ważną cechą tego modelu jest obrotowa platforma, na której zamontowany jest rębak. Umożliwia ona obracanie konstrukcji wokół własnej osi o 360 stopni. To bardzo wygodne, ponieważ można napełnić przyczepę, obrócić rębak i napełnić big bag, a potem jeszcze jedną przyczepę. Platforma składa się z wysokiej jakości niemieckiego pierścienia obrotowego, który równomiernie rozkłada obciążenie na całą konstrukcję przyczepy, zapobiega skośność i blokadom podczas obrotu. Mówiąc inaczej, ciężar jest rozłożony na powierzchnię pierścienia obrotowego, a nie na jednym punkcie osi obrotu.
Materiały eksploatacyjne do takiego rębaka obejmują noże, paski i krzywki cierne. Oczywiście silnik wymaga okresowego serwisowania. W szczególności należy wymieniać świece zapłonowe, olej i filtry. Dajemy 3-letnią gwarancję na tę maszynę od producenta. Gwarancja obejmuje nawet farbę. Cały rębak został pokryty odporną na uszkodzenia mechaniczne farbą proszkową. Jeśli więc znajdziesz jakiekolwiek wady farby, my przemalujemy ją za darmo. Gwarancja nie obejmuje materiałów eksploatacyjnych. Tak wygląda i działa najmocniejszy rębak do gałęzi ARPAL z silnikiem benzynowym. Nawiasem mówiąc, jest to największy autonomiczny rębak na świecie. Jeszcze raz podkreślamy, to model z ogromnym zapasem mocy, przeznaczony do przerabiania gałęzi na skalę przemysłową. Grube, cienkie, wilgotne, suche, rąbie wszystko i od razu podaje na taśmociąg do przyczepy. Idealny rębak dla profesjonalistów. Jeśli chcecie zakupić taki model, nie wahajcie się. Dzwońcie pod numer wskazany tutaj już teraz. Będziemy bardzo szczęśliwi, mogąc Wam pomóc. Podoba się nasz sprzęt? Wsparcie nas lajkiem lub komentarzem i podzielcie się tym filmikiem z kolegami. Z Wami był Żenia i firma ARPAL. Do zobaczenia!